Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witam was w kolejnym moim nagraniu wideo i od razu zaznaczam, że jakbym miał po pierwsze problemy z mową, to ja mam taką wadę wymowy, a po drugie jestem lekko przeziębiony, więc mogę przerywać, nie, nagrywanie. Albo tak mogę być, tak jakbym miał nos lekko zatkany. Także z góry przepraszam i proszę o zrozumienie, wyrozumiałość. Dobra, o tym dzisiaj sobie pogadamy. Dzisiaj jesteśmy na pulpicie Huawei Mate 10 Lite i pokażę Wam, ten film będzie krótki, pokażę Wam funkcję tryb prosty. Jest to tryb taki, teraz mamy tryb normalny, a tryb prosty jest to taki tryb, w którym pulpit jest w postaci nie ikon małych, tylko w postaci takich dużych kafli, jak <clears throat> Windows Phone, nie? Jak miałeś Nokia Lumia albo coś ten deseń, to na pewno będziesz, jak zobaczysz, to będziesz wiedział, o czym mowa. Dobra, także jak aktywować tryb prosty? Zsuwamy sobie pasek powiadomień, zsuwamy tak, klikamy na zębatka, żeby wejść do ustawień systemu. Wchodzimy do zakładki system, szukamy opcji tryb prosty. <clears throat> I mamy tryb prosty i tu jest opisane. Korzystaj z minimalistycznego i przejrzystego ekranu głównego o prostym układzie i dużych ikonach. No to jak widać, to masz już mały zrzut ekranu, nie? Klikamy zastosuj. Czekamy, aż się to przeładuje i proszę bardzo. I mamy takie duże kafelki. Normalnie wygląda to, jak ja to pierwszy raz zobaczyłem, to normalnie chyba pomyślałem sobie, że zobaczę, tylko tym się nagrywa się. Pomyślałem sobie, że Huawei się inspirował tą Nokią albo Microsoftem. Zapożyczył ten widok z tego Windows Phone 8, nie? Albo Windows 10 Mobile. Jak to tam Nokia Lumia 920 i tego typu modele, nie? Dobra, i co my tu mamy? I mamy, do góry mamy widget z godziną i pogodą, jak sobie na to klikniemy. I tu jest tak zwana właśnie ta, aż na to klikniemy, a przepraszam, bo chciałem coś powiedzieć jeszcze. To otworzy nam się aplikacja pogodowa i co jeszcze? I Windows, co? Windows 98. Tak, proszę.
<laughs> Dobra, to mnie to zawsze bawi, nie? Windows 98 w Androidzie, nie? Dobra, co dalej? <clears throat> Oj, przepraszam, muszę wyjść z tej aplikacji. Zamknę te wszystkie aplikacje. I co dalej? No i mamy skróty do telefonu, czyli do klawiatury. Nie, normalnie. Że nie będę już otwierał wiadomości, konta, albo pokażę wam, bo jak włączysz kontakty, to masz, jak widzisz, takie te czcionki są powiększone. Mi się wydaje, że ten tryb prosty jest bardzo dobry. Po pierwsze dla osoby dla seniora, czy dla osoby starszej, która będzie używała telefonu dotykowego, albo dla osoby niedowidzącej. Też może być przydatne, nie? Dalej mamy aparat, czyli normalna aplikacja aparatu, najzwyklejsza, standardowa dla Huawei Mate 10 Lite. Muzyka, czyli po prostu Huawei Music. Swoje aplikacje też możesz dodawać do tego pulpitu za chwilę. Za chwilę ci powiem jak, tylko zamknę muzykę. No oczywiście się, o, wczytać musi, nie? O muzyce i o pogodzie Huawei'owej robiłem filmy, nie? O tym wszystkim, także wam dam w kartach, albo sobie wyszukacie na moim kanale. Dalej mamy galerię zdjęć, nic szczególnego. Na drugim pulpicie, bo to był pierwszy pulpit, drugi pulpit jest taki. Do góry mamy widget z kalendarzem. Jak sobie na to klikniemy, to otwiera nam się widget, aplikacja kalendarza Huawei. Również o niej robiłem materiał, więc sobie znajdziesz na kanale. Chrome, czyli przeglądarka internetowa, ale jeżeli masz Huawei'a nowszego niż od 2019 roku, to Google'a nie ma, nie? To zamiast Chrome będzie prawdopodobnie przeglądarka Huawei'a. Ale to jak wygląda i czy w ogóle jest taki tryb prosty na przykład w Mate 30 czy w P40, czy jakimś nowym modelu Huawei Nova 9, to musisz sobie zobaczyć, bo ja do tego tylko mam dostęp, nie? Dalej mamy ustawienia systemu, też w postaci takich kafelków, bardzo właśnie takie wygodne, właśnie dla osoby na przykład niedowidzącej bądź starszej. Tu mamy Wi-Fi, Bluetooth, wyświetlacz, wszystkie tapeta, rozmiar tekstu można szybko zmienić, dźwięk, nie, wszystkie ustawienia dźwięku, język systemu, styl ekranu, o, Oraz, aha, styl ekranu to jest akurat takie mylne, bo to chodzi o zwykły tryb, czy ma być standardowy, czyli bez drawera, czy klasyczny, czyli z drawerem, czyli z tym szufladą aplikacji. Ale to się tyczy klasycznego, zwykłego widoku, pulpitu. No i dalej mamy blokadę ekranu, można szybko ustawić. No i więcej ustawień to mamy wszystkie ustawienia. No i zauważ, że te czcionki są takie powiększone, nie? Ale nie we wszystkich aplikacjach, bo na przykład jak włączyłem muzykę, to ta czcionka jest normalna. Także to widocznie aplikacja musi to obsługiwać. Nie? Dalej mamy tryb standardowy, no to możemy szybko wrócić do trybu standardowego. Ok, no to wtedy wróci się... Oj, przepraszam, aktywował mi się asystent Google, przepraszam, bo powiedziałem to słowo aktywujące chyba i... Dobrze, zobaczę, czy mam nagrywa się cały czas, ok. Włączę z powrotem ten tryb prosty, bo uruchomiłem tam standardowy, żeby pokazać, jak z tego wyjść, nie? Szukamy tryb prosty znowu. Zastosuj. No, dalej mamy dodaj, bo ten kafelek jest pusty, więc, bo tak zrobiłem, żeby wam pokazać, jak dodać aplikację. To sobie po prostu dodajesz, nie? Klikasz i masz do wyboru osoby, czyli szybko sobie możesz dodać kontakt. No ja tutaj mam takie numery publicznie dostępne w sieci, takie od operatora, więc tutaj to się nic nie jest, żadnych danych osobowych tu nie ma. Wybierasz na przykład GoPro, o i masz dodanego GoPro, nie? Dalej mamy pozostałe, czyli wszystkie aplikacje pozostałe zainstalowane systemowe, nie? Takie wgrane w system. Masz takiego drawera, nie? Ale on jest podzielony na pozostałe, czyli wbudowane w system, oraz pobrane, czyli zainstalowane przez ciebie aplikacje w telefonie. No, a jak sobie przytrzymasz w pustym miejscu, to sobie ten pulpit, albo na jakiejkolwiek ikonie, to sobie możesz przytrzymać i te kafelki edytować. Po pierwsze, możesz sobie przytrzymać i przesunąć w inne miejsce, chociaż nie, chociaż to mi się chyba pomyliło coś. Czekajcie, bo taka opcja była. To może ją usunęli. No dobra, widocznie tak, ale jest opcja usuń, czyli ten pomarańczowo-czerwony minus. I teraz możesz kliknąć gotowe i teraz dodać, nie? Także Że jeżeli chcesz na przykład, żeby tryb standardowy był na samym końcu, albo pobrane były wyżej, to musisz sobie przytrzymać je, nie, usunąć pobrane i dodać tam wyżej. Czyli teraz, a nie, tego, no dobra, to wam pokażę na przykładzie Chroma. Usuwamy Chroma, klikamy na ten minus, pyk i dodajemy w innym pustym miejscu aplikację i szukamy Chrome. Nie? Tylko że te aplikacje nie są pogrupowane alfabetycznie. Tak, i nie ma do wyszukiwarki, także to jest takie dziwne. No ja mam bynajmniej tak, nie? Więc muszę tego Google Chrome znaleźć teraz. Jest. Proszę bardzo. I już dodałem w inne miejsce, nie? A tu mogę sobie dodać tam, gdzie był Chrome prędzej, dodać na przykład kontakt. Obsługa konta na przykład, o, i już jest dodany. Nie, ja sobie usunę, bo nie będę chciał tego mieć. Klikamy gotowe i już mamy wyedytowane. Ale tego widgeta nie możesz usunąć. Ten widget jest na stałe. On tam jest i on tam zawsze będzie, nie? Ale jeżeli sobie przytrzymasz jeszcze w pustym miejscu, to jeszcze raz w prawo możesz sobie przesunąć i masz jeszcze trzecią stronę z tymi kafelkami całkowicie pustą. Czyli tu sobie możesz dodawać swoje skróty. Sobie tutaj dodam Facebooka na przykład, tylko muszę znaleźć. Aha, dobra, to wiecie co, muszę zatrzymać. No to na chwilkę zatrzymujemy i wznawiam, za chwilę do was wrócę. Dobra, jestem. A nie, czekajcie, nagrywa się, bo mam ten tryb prosty aktywny. No chyba tak, dobrze, jest dobrze. Jestem z wami z powrotem. I tu sobie możemy dodawać własne aplikacje, nie? Na tej trzeciej stronie. I tu sobie dodamy na przykład Face'a, tylko musimy go znaleźć. To jest pobrane, więc będzie w pobranych. Jest, proszę bardzo. I klikamy gotowe. O, i już mamy kafelek. To jeden to jest powiadomienia. Czyli ten tryb prosty pokazuje też nieprzeczytane powiadomienia w wybranej aplikacji. Bardzo fajnie, nie? I tutaj jeszcze możesz inną aplikację sobie dodać. Na przykład Radio FM. Tu jeszcze jedną. No nie wiem. Messenger na przykład. Albo Spotify. Proszę bardzo. Sobie dodamy jeszcze coś.
Musimy znaleźć Messengera, bo on tu jest zainstalowany, wiecie. Tylko nie, a jest tu. Proszę. Jeszcze coś można sobie dodać, nie? Na przykład Solid Explorer, albo jakaś taka aplikacja, no, tylko szkoda, że te kolory tych kafelków są takie losowe, nie? Bo to nie zależy od miejsca chyba. Teraz zresztą zobaczymy, usuniemy jeden. O, z góry tutaj, przepraszam, to jakiś był trzask, ale to tam ktoś tutaj widocznie chodzi. Dobrze. Usuniemy sobie to, usunąłem Solid Explorer i dodamy coś jeszcze. Tak, ale coś innego. Office na przykład, a nie, nie, kolory są cykliczne. Czyli mamy dwa zielone, dwa niebieskie, dwa fioletowe i dwa prawdopodobnie żółte, albo jakieś, zaraz zobaczymy. Kalkulator niebieskie, to jest tylko takie błękitne bardziej, nie? No. No i tak sobie możesz edytować jeszcze ten tryb prosty, nie? Ale żeby z niego wyjść, to po prostu jak sobie usuniesz tryb standardowy przez przypadek, o, w ten sposób, i teraz nie wiesz, jak z tego wyjść, to po prostu klikasz normalnie ustawienia, więcej ustawień, o, tak, i normalnie system, tryb prosty, tak, i tu jest zakończ, o, i normalnie wyjdziesz i normalnie wrócisz do pulpitu standardowego do Androida, nie? No i na tym będę kończył. Temat wyczerpałem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Z góry to jeszcze raz przepraszam was za tutaj drzwi ktoś otworzył, ale to już ode mnie nie zależy. Ale nikt nic nie powiedział, więc <laughs> na szczęście, więc dobrze. A nawet jakby coś tam, to się nic nie stało, nie? Dobra. Do zobaczenia, żegnam się z wami, do zobaczenia następnym razem. Piszcie, co o tym myślicie, o tym trybie prostym. Mi się wydaje, że funkcja ciekawa. Dlatego postanowiłem nagrać film, bo to jest na pewno wiele znam, słyszałem też o seniorach, którzy korzystają ze smartfonów, no, tak, i po prostu może im się to przydać, bo nie będą musieli celować w małe ikony, tylko są duże kafelki i to jest oznaczone kolorami, nie? No właśnie. To też może się naprawdę przydać. Dobra, żegnam się z wami. Cześć.